To na początek proszę o kilka słów od trenera.
Cieszymy się bardzo, że udało nam się wygrać tutaj ten mecz, bo to jest bardzo ciężki teren. Tak? Wszyscy o tym wiedzą w lidze, że tutaj łatwo się z Decką Pelplin nie wygrywa. Nieważne, czy, czy mają też swoje troszeczkę problemy kadrowe, tak, bo wypadł im Janiak, dzisiaj zagrali dobre zawody. Od samego początku agresywnie bardzo z nami zaczęli grać. I tutaj cieszę się, że, że moi zawodnicy zareagowali, bo my też mamy swoje problemy i jak dzisiaj było widać, nie było Darrella Harrisa, który jest liderem pierwszej ligi, jeżeli chodzi o ewal i, i, i zbiórki, więc musieliśmy się trochę w trakcie meczu dostosować. No, obniżyliśmy skład i, i to wszystko bardzo fajnie zafunkcjonowało. Zawodnicy, mówię, pokazali charakter. Zrobiliśmy sporo przechwytów i, i łatwych punktów później z tych przechwytów. Utrzymaliśmy deskę mimo braku Harrisa, mimo wszystko utrzymaliśmy tą deskę. I tak jak powiedziałem, troszeczkę w trakcie meczu zmieniliśmy swoją taktykę i, i to zadziałało. Także cieszymy się bardzo, bo tutaj wywiezione punkty stąd na pewno nie są łatwe, a dla nas bardzo potrzebne. Dziękuję.
Marcin, jeżeli chodzi o twoje spojrzenie na ten dzisiejszy mecz?
Witam serdecznie. Ja się cieszę, że w końcu zagraliśmy jako drużyna. Brakowało tego w ostatnich kilku meczach. Wypadł nam Darek, tak jak trener powiedział, gdzie to jest nasz lider, jeżeli chodzi o punkty, zbiórki. Widać, że pozostali gracze go godnie zastąpi- zastąpili. No, mieliśmy nieco niższy skład, ale nie widać to, tego było na parkiecie, tak? Każdy walczył o każdą piłkę. Uważam, że czwarta kwarta tutaj była kluczowa, gdzie nacisnęliśmy na całym boisku i z tego zrobiliśmy bodajże sześć zero czy, czy osiem zero i, i to było kluczem do zwycięstwa. Graliśmy cały mecz, w każdej minucie, w żadnej minucie nie odpuściliśmy. W czwartej kwarcie widać, że zespół właśnie z Pelplina upadł, złamał, złamaliśmy ich tym kryciem na całym boisku i, i my wyszliśmy zwycięsko z tego meczu. Dziękuję bardzo.
No właśnie, panie trenerze, trzy kwarty tak naprawdę bardzo wyrównane, nawet ze wskazaniem na dekę. Czy to właśnie to był ten pomysł pana trenera na to, żeby tą czwartą kwartę tak rozegrać, czy to...
No tak, no musieliśmy się, się łapać jakby wszystkiego, tak. A paradoksalnie to, że nie było Darrella Harrisa, to wymusiło na nas jakby jedną możliwą taktykę w tym meczu, po prostu obniżenie składu. Zwłaszcza że Pelplin też bardzo mocno obniżył skład na samym początku, zaczęli bardzo nisko i agresywnie. Musieliśmy się temu przeciwstawić. Udało nam się po prostu, mamy takich zawodników, którzy nawet na niskich pozycjach, powiedzmy równych, więc po prostu switchowaliśmy każdą zasłonę i, i to przyniosło efekt, bo no nie ma co ukrywać, Kaszowski bardzo mocno nas skaleczył i, i gratulacje dla tego chłopaka, bo No świetne, świetne naprawdę zawody zagrał. Troszeczkę to też paradoksalnie nam ułatwiło sprawę, bo wiadomo było, że w końcówce on tak mocno zdominował ten mecz akurat, że po prostu w końcówce każda piłka praktycznie szła do niego i wszyscy zawodnicy się patrzyli na niego, żeby Mateusz coś zrobił i to nam trochę ułatwiło zadanie, tak? Bo, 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 mówię, bo wiedzieliśmy, że po prostu będzie był tak gorący, że tak powiem, przez cały mecz i naprawdę świetnie grał i, i powiem szczerze, że, że bardzo fajny ma repertuar zagrań i tutaj no, pokazał się ze świetnej strony, ale tak jak powiedziałem, to nam troszeczkę ułatwiło zadanie, bo wiedzieliśmy, że wszystkie piłki praktycznie będą szły do niego i, no, i mogliśmy switchować i agresywnie troszeczkę na nim bronić.
Kolejny wasz mecz, jakie plany?
Kolejny mecz trudny z Krosnem, zresztą dla nas wszystkie mecze są trudne. Liga jest taka, że, że każdy tu może wygrać z każdym tak naprawdę. No może na razie poza Turowem jeszcze, ale, ale widać, że, że jest dosyć wyrównana, dosyć mocna, na pewno nie wygrywa się łatwo na wyjazdach. Tak naprawdę dyspozycja dnia i, i nastawienie mentalne do, do meczu może tutaj decydować o każdym meczu. No zobaczymy, jak będzie sprawa z Harrisem, bo no, dzisiaj nie był w stanie zagrać. Tydzień jest, szykuje się bardzo trudny, bo mamy mecz w środę u siebie z Krosnem, a później wyjazd do dalekiego Lublina, więc spróbujemy się zregenerować i przygotować jak najlepiej do następnego meczu.